Moja metalika powinna zaraz zaatakować świerszcza. Więc to jest jej pierwszy posiłek po wylince i mam nadzieję, że się uda. Gdzie jest ten świerszcz? Metalika jest tutaj. Tak, moja metalika co chwilę wychodzi ze swojej tuby, więc to jest pająk nadrzewny, który powinien się chować, a który się nie chowa. Zbliżmy się do metaliki. Bliżej nie podchodzę, bo to jednak metalika, więc wiadomo. Ym, świerszcz powinien być gdzieś pod tubą. Czekajcie. Metalikę spróbuję wam ją pokazać jakoś tak lepiej. Tutaj jest, o, pajączek. Nie, ale nie ostrz na tubę, tylko na pająka. No, powinna zaraz zaatakować. Widzieliśmy to. Co prawda nie jakoś tak spektakularnie, bo zaatakowała. Tak, zaatakowała. Masz świerszcza? Spojrzę od tej strony, bo teraz ją tu od tej strony widać. Chyba ma świerszcza. O, wyszła tak, że będzie ją w całości widać. Nie, nie ma świerszcza chyba. Chociaż w środku jest jeszcze jeden, to zobaczymy, czy go zje. A tymczasem to tyle w tym filmie. To był szybki update mojej metaliki. Dzięki za oglądanie. Cześć.